Siemanko w kolejnym odcinku kariery zawodnika na moim kanale. Pamiętajcie, jeśli podoba się ta seria, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Chciałbym się jeszcze odnieść do jednego komentarza pod odcinkiem, gdzie kończyliśmy pierwszy sezon. No zobaczymy, czy odejdę z Monaco. <clears throat> Możliwe, że mogą ulec zmianie pewne decyzje, ale to dowiecie się oglądając te materiały. Statystyki z mojej kariery całej będę pokazywał pod koniec każdego sezonu. No i dobra. Trochę krótszy materiał, tak jak pisałem. W tym tygodniu jeszcze dziś, w środę materiał i w niedzielę. Od następnego tygodnia niestety tylko raz w tygodniu kariera zawodnika w środę, ale ten odcinek będzie o wiele dłuższy niż zazwyczaj. Będę robił trochę dłuższe odcinki z kariery zawodnika, bo będzie po prostu mniej odcinków. No i rozpoczynamy od meczu z Marsylią, wchodzimy z ławki. No i doprowadzamy do remisu. Gabi Lopez, kolejna bramka w tym sezonie. No Lopez udowadnia, że jest wielkim piłkarzem. Może przesada z tym wielkim, ale naprawdę jest piłkarzem, który potrafi strzelać i to udowadnia. Mieliśmy bardzo ciekawą ofertę w tym odcinku transferową, ale o niej trochę później. Tutaj Pedro Neto niestety strzela gola na 1-2 i przegrywamy w tym momencie. No i Marsylia była lepszą drużyną w tym meczu. Tutaj Musa Barrow podał do Pedro Neto i niestety 3-1. Ogólnie nie najlepiej trochę się spisuje Monaco w tym sezonie. Dlatego mam małe rozterki, czy zostać w styczniu, czy też nie. No ale to dowiecie się <laughs> oglądając dalej te materiały, dzisiejszy czy niedzielny, bo mam nagrany już niedzielny. Jestem do przodu, ale już następny mecz, następny odcinek już nic nie mam. Kolejna akcja, tutaj rozpoczynamy od środka w postaci gola Gabi Lopez w polu karnym. No i może jakbym to lepiej uderzył, strzeliłbym drugą bramkę w tym meczu, niestety nie ma tego gola i niestety przegrywamy 3-1 z Marsylią. No ja nie zagrałem złego spotkania, gola strzeliłem, ale no drużyna przegrywa. Kolejny mecz z Clermont Foot, wchodzimy z ławki w 62 minucie na atak, więc na naszą naturalną pozycję. W tamtym meczu nie pamiętam, gdzie wszedłem. Tyle wam mogę powiedzieć. Zmieniamy Koreę i rozpoczynamy spotkanie. Lopez otrzymuje piłkę, prawa strona boiska, Lopez jednak się cofa, tutaj podanie górą, takie leciutkie doszło. Piłkę znowu ma Lopez, Gabi Lopez biega, wbiega w pole karne, strzela gola. Kolejna bramka, druga bramka w tym odcinku. Gabi Lopez jest on fire. Niesamowita forma Argentyńczyka. Zobaczymy, jak dalej będzie się spisywał ten talent z Argentyny. Talent już ma 24 lata. Kolejna akcja, Lopez przyjmuje piłkę, kiwa Wieteskę, Gabi Lopez w polu karnym strzela. No i druga bramka w tym spotkaniu Gabriela Lopeza. Świetne wejście, po raz kolejny udowadnia swoją wysoką klasę. Jest to napastnik naprawdę z wysokiego topu.
No i w tym meczu dwie bramki, 25 plus do oceny menadżera. Jesteśmy coraz bliżej pierwszego składu. Fajnie było w końcu wrócić do tego pierwszego składu. Kolejny mecz gramy z Brestem. Brest ma zaledwie jeden punkt. Tutaj patrzę na jakieś wieści, może coś się dzieje, ale na razie nic ciekawego. Wchodzę w 55. minucie na lewe skrzydło. Widzimy, że Brest, jak nie zauważyliście, kupili sobie Moukoko. Bardzo ciekawy transfer, bardzo realistyczny. Zmieniamy Minamino, no i wchodzimy na spotkanie z Brestem. Akcja naszych rywali, tutaj Fadiga traci piłkę. Podanie na lewą stronę do Lopeza. Gabi Lopez, świetny dribbling, schodzi do środka. Lopez biegnie. Gabi Lopez w polu karnym strzela i mamy gola. Co za akcja Gabiego Lopeza. On jest po prostu niesamowity. Czwarta bramka w tym odcinku. Znowu Lopez. Akcja przed polem karnym, wymiana piłki. Prawa strona boiska, Lopez. Lopez przytrzymuje trochę tą piłkę. Podanie do środka. Tutaj Piętko. No Monaco ładnie gra piłką. Lopez, no ale to uderzenie nie było najlepsze. Końcówka meczu. Lewa strona boiska. Lopez ma piłkę. Podanie do środka. Gabi Lopez znowu ma piłkę. Lopez biegnie. Lopez, Lopez, Gabi Lopez w polu karnym. I mamy bramkę. Druga bramka w tym spotkaniu. No Gabi Lopez przypomina o sobie z czasów Boca Juniors, gdzie strzelał na potęgę. Mamy gola, tu nad kibice wbiegli na stadion. Trochę takie ciekawe. W Anglii to się zdarza, ale we Francji nie mam pojęcia. Rozpoczynamy od środka. Rozpoczyna Brest. Tutaj bardzo efektowne wybicie piłki. Czy ja zrobiłem pauzę, nie wyciąłem, ale dobra. Piłkę ma Lopez. Lopez, mały dribbling Gabiego Lopeza. No jest faulowany Gabi Lopez. Chciał się trochę zabawić. Trochę argentyńska, nie wiem, poniosło go po prostu. Tutaj otrzymuje piłkę, traci ją, ale idziemy z pressingiem. Grbić ma piłkę, którą fatalnie wypił Lopez. Strzela. Bramkarz Brestu pod nogi Gabiego Lopeza wybił piłkę, a ten strzela swojego pierwszego hat-tricka w barwach Monaco. No, Lopez spisuje się niesamowicie ostatnio. Jest naprawdę w niesamowitej formie i po raz pierwszy zabierze sobie piłkę do domu. Pierwszy hat-trick Lopeza, 59 minuta, 88 i 90. Gabi Lopez, wielkie spotkanie. Oby pierwsze z wielu w tym sezonie, choć naprawdę mega trzymamy poziom. Otrzymujemy 25 punktów i jesteśmy w wyjściowym składzie na ten moment na następne spotkanie, więc piłeczkę zabieramy do domu. Tutaj gratulacje od kolegi zespołu.
No Gabi, szalejesz, to chyba był Disasi. No i czas na debiut w pierwszym składzie w Champions League. 3 gole w ostatnim meczu Gabi Lopez. Powiem wam, że chciałem wam puścić hymn Ligi Mistrzów, ale on się tak nie zgrał. Gdy byli piłkarze pokazywani, nie było kompletnie hymnu. Był dopiero przy składach, więc no niestety. Ale gramy w Lidze Mistrzów, gramy ze Sportingiem, gramy na wyjeździe. No i lecimy. Lopez, prawa strona, podaje na prawą stronę. Nie wiem, to chyba Minamino. Podaje w pole karne do mnie i Lopez strzela swoją pierwszą bramkę w Champions League. Duża radość Argentyńczyka, no bo to jest jego premierowe trafienie w Champions League w tych elitarnych rozgrywkach. Fajnie, cieszę się, że w końcu mam tą bramkę. Druga połowa spotkania, małe zamieszanie tutaj, ale wywalczona piłka. Jestem na prawej stronie, otrzymuję piłkę, podaję do Jana Lukasa i Jan Łukasz strzela gola na 2-0. Mamy gola, mamy asystę, więc naprawdę świetny mecz w wykonaniu Gabiego Lopeza. No jest w wielkiej formie Argentyńczyk, naprawdę wrócił do swojej najlepszej formy. Zawodnik meczu, ocena menadżera rośnie. No i fajnie, że udało mi się wywalczyć w pierwsze miejsce w składzie. Tutaj 5 punktów upgrade'u. Ja idę, postanowiłem, że teraz idę w strzelanie. Będę jak najbardziej chciał upgrade'ować strzelanie. Potem może tempo czy fizyczne. Ale idziemy w strzelanie. No jestem napastnikiem, a chcę być napastnikiem kompletnym. Tutaj widzicie 10 goli w aktualnym sezonie Ligue 1, więc Gabi Lopez. No niszczymy Mbappé. Gramy z Rennes, no i niestety tutaj Rennes pierwszy strzelił gola, tutaj Lo Celso do Guriego. Guri świetnie się odwrócił. No i niestety 1-0 dla naszych rywali. Gramy od pierwszych minut oczywiście, znowu w wyjściowym składzie Gabi Lopez jest niesamowity. Ale ja się powtarzam, wiem. Mogłem poszerzyć swoje słownictwo. Jesteśmy na połowie rywala. Rzut z autu, Minamino. Lewa strona boiska, podaje do Lopeza, Lopez strzela. No i kolejna bramka Lopeza. Kolejny dzień w biurze, można powiedzieć. Lopez strzela. Mamy 1-1. Argentyńczyk się nie zatrzymuje. Więcej goli i okazji w tym meczu nie było. Lopez strzelił gola. No i tyle. Nadal jesteśmy w wyjściowym składzie, ale jako nie robiąc treningów mogę spaść na ławkę. I tutaj otrzymam ofertę od Milanu i powiem wam, z biegiem czasu żałuję, że jej nie przyjąłem. Myślę, że Serie A, chciałbym odejść do Serie A. No jeśli zgłasza się po ciebie Milan, no mogłem przyjąć tą ofertę. Teraz się boję, że jeśli będę chciał odejść w styczniu, nie będę już miał takiej fajnej oferty. No ale zobaczymy. Może Juventus się po mnie zgłosi. Ale chciałem, mogłem, byłem zły na siebie, nie zaakceptowałem tej oferty. Wiem, że miałem te półtora roku spędzić w Monaco jeszcze ten sezon, ale Patrząc po mojej dobrej formie, jest szansa na lepszy klub niż Monaco, a jeśli spadnę z formą, to będzie gorzej. Tutaj moje duże inwestycje, naprawdę inwestuję ten hajs. No i Monaco też jakoś nie trzyma poziomu w tym sezonie i może warto w styczniu pomyśleć o transferze. Będę się nad tym zastanawiał na pewno. Jestem wystawiony na sprzedaż, więc klub chce i tak mnie sprzedać. Trochę żałuję tej oferty z Monaco. No ale zobaczymy, no, czy będę jej żałował, czy też nie. Obym jej za bardzo nie żałował w przyszłości. Na pewno przyjdą jeszcze jakieś oferty, ale ja myślę, że na razie nie chcę jeszcze iść do Premier League na przykład. Chciałbym iść do może Serie A czy do Hiszpanii, ale bardziej tej włoskiej piłki bym chciał. No ja lubię Serie A, to jest moja druga ulubiona liga. No i lidze jesteśmy najlepszym strzelcem. Mamy 11 goli na 16 Monaco. To też pokazuje, jak uzależnione jest Monaco ode mnie. Naprawdę. Piszcie śmiało w komentarzach, co myślicie o tym, by odejść na przykład w styczniowym okienku transferowym. Będę wam za to bardzo wdzięczny, jak zostawicie 20 lajków w górę. Jak dotarliście tego momentu, możecie napisać Lopez w komentarzu, <laughs> będę wiedział. To tyle, na razie.